W tej chwili pracuje bojler, który ma dwa tysiące watów. Jak widać, pobiera trzysta sześćdziesiąt watów. Jest podłączony przez taki oto regulator, którym możemy sterować, zmniejszając i zwiększając natężenie prądu w gniazdku. I dzięki temu bojler dwa tysiące watów pracuje na przetwornicy, proszę bardzo, na przetwornicy osiemset. Zwykła przetwornica osiemset watowa ciągnie ze spokojem. Prąd, yy, który pobiera przetwornica, to czterdzieści amperów mniej więcej w tej chwili. Yy, Robiłem testy do osiemdziesięciu amperów spokojnie. Akumulator daje radę. A jeszcze proszę bardzo, to jest ten akumulator, o którym wspominałem. sto dwadzieścia amperogodzin. Nominalnie przynajmniej <laughs> podaje producent. No ale z tego, co tutaj to pracuje, to, to wygląda na to, że, że daje on radę. To jest tak dla ciekawskich ładowarka za sto złotych, ładowarka, która mi ładuje ten akumulator z silnika przez przetworniczkę trzystu watową, no, no trzystu watową, ee, sześćset watów w piku, co, co oczywiście jest informacją żadną. Nie wiem, czemu ludzie podają taką informację o tych, o tych, e, o tych e, mocach maksymalnych, które są niewykorzystywane. W ogóle to się, to, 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 tego się nie podaje. trzystuwatowa przetwornica pod, podpięta pod Cirixa, który mi po prostu został e, przy silniku, i mogę sobie inicjować połączenie z e, alternatora, który mi w, podczas trasy ładuje, e, ładuje akumulator, o czym często zapominam niestety. W tej chwili żadnego słońca wielkiego dzisiaj nie ma. osiem cztery, osiem trzy ampera z dachu, e, czterdzieści voltów, bo panele są podłączone szeregowo, cztery setki. I tak to pracuje sobie. Teraz jak wyłączę boiler dwa tysiące watów, pracuje w tej chwili już prawie, prawie godzinę, bo kilka razy pobierałem wodę, chciałem sprawdzić, jak to, jak to się zachowuje. Teraz go wyłączę.
O, przetworniczka się uspokoiła. I co tu się zaczyna nam dziać? No widzicie, z trzynaście jeden zrobiło się trzynaście trzy. Takie spokojne ładowanie ośmioamperowe. I to tak mi panu w pełnym słońcu dochodzę do piętnastu amperów. W, w, jakby w piku można by przyjąć. Eee, tutaj mamy zużycie samej przetwornicy, podejrzewam. Eee, czyli ona pobiera jakieś trzy i pół wata. Eee, tak naprawdę zero przecinek dziewięć ampera mierzyłem, zero przecinek osiem, zero przecinek dziewięć, tak mniej więcej średnio między akumulatorem a przetwornicą. Także ja jej generalnie nie wyłączam, bo panele pięknie zachowują się w cieniu. Robiłem testy przy szeregowo, bo mam szeregowo podłączone panele, robiłem testy przykrywając ręcznikiem kolejno y, każdy jeden panel. Nie powoduje tu to y, wyzerowania napięcia. Oczywiście spadek jest y, widoczny, znaczny. Nie pamiętam teraz, z jakiego rzędu były to e, liczby. Natomiast e, nie powoduje to zerwania ładowania. Ładuje się to wszystko cały czas, nawet przykrywając cały jeden jeden panel. Także no generalnie jestem zadowolony z tej całej instalacji. Nie kosztowała krocie wiktronowskie, ale y, oczywiście w związku z tym wymagała troszeczkę poświęcenia czasu, żeby to wszystko dobrze skombinować, dobrze poustawiać. Przede wszystkim regulator, regulator solarny, który ustawiałem dosyć długo, szukając danych i, i, i samemu coś tam przeliczając, żeby, żeby zoptymalizować pobieranie prądu z solarów i ładowanie akumulatora. I to tyle na temat. Pozdrawiam wszystkich. Kto będzie zainteresowany, mam nadzieję, że zrobię niebawem jakiś film na temat tej całej mojej instalacji, bo tu wynalazków mam mnóstwo. Tu na przykład jest gniazdko też z regulatorem. Regulator do tego gniazdka znajduje się, nie wiem, czy go widać, o, tu jest. Tu jest, no, sorry, tu jest regulator. Tutaj.
O tu, o tu. I tu można regulować moc tego gniazdka, to znaczy e, możemy podłączyć do tego gniazdka odbiorniki do półtora tysiąca watów, ale możemy redukować prąd na tym, na tym gniazdku. Także to jest takie gniazdko do, na przykład, jeżeli jest brak prądu, to możemy podłączyć mimo wszystko żelazko, suszarkę, czajnik, cokolwiek na niższym natężeniu i wtedy zużycie prądu e, mocno spada. Tutaj mamy to samo. To jest zestaw do obsługi bojlera, który ma dwa tysiące watów. Tu po prostu włączamy bojler e, przez ten regulator, którym możemy sobie zmniejszać i zwiększać natężenie w gniazdku. W tym również, to jest dodatkowe gniazdko, w którym możemy sobie e, zmniejszać natężenie. I dlatego możemy podpinać urządzenia. Ten regulator jest w stanie obsługiwać urządzenia do czterech tysięcy watów, czyli tak naprawdę mogę podłączyć urządzenie cztery tysiące watów i zejść do na przykład do sześciuset watów i na takim natężeniu, na takim, na, o, taka moc będzie dostarczana do, do tego urządzenia. Jeżeli ono jest w stanie z obniżoną mocą pracować, to można z niego po prostu korzystać. Na przykład grzejniki. Mogę podłączyć grzejnik cztery tysiące watów, zejść. Tu mamy wyświetlacz, który pokazuje nam procentowo, ile schodzimy, od stu procent w dół i możemy zejść nawet do jednego procenta, czyli do czterech watów i, i takim prądem <laughs> zasilać urządzenie. Jeżeli ono jest w stanie z takim, z takim prądem pracować, to, to będzie. I akumulator będzie mógł pracować i przetwornica będzie mogła pracować, także to wszystko da się w ten sposób zrobić i obsługiwać. Dla e, ciekawskich, e, żeby nie mówili, tam znajduje się bojler elektryczny w szafce, głęboko schowany, i kiedy e, zabraknie nam gazu, a mamy wodę grzaną e, przepływowym podgrzewaczem wody, to wtedy go zakręcamy, przełączamy się na, na ten bojler elektryczny i grzejemy sobie wodę elektrycznie. Także u mnie wszystkie, wszystkie jakby mm, Wszystkie... O, i się zawiesiłem. Wszystkie systemy raczej się dublują, tak samo jest z ogrzewaniem. Ogrzewanie jest e, piec gazowy Trumy, ale do tego oczywiście jest też e, Webasto chińskie w razie czego. E, dwa systemy e, nadmuchów, jeden z Webasto niezależny, drugi z pieca też niezależny. E, Systemy wentylacyjne podgrzewają mi też przewód z ciepłą wodą, więc kiedy w zimie jest włączone ogrzewanie, to, to nigdy woda w ciepłej instalacji nie stygnie, więc zawsze jest ciepła w kranach bezpośrednio. Także to też ma ogromne znaczenie. No i tak to wygląda. Naprawdę wszystkim polecam. Zostawcie te akumulatory żelowe, A G M-y i tak dalej, które ważą nieprawdopodobne kilogramy, a w naszych samochodach te kilogramy są, są niezwykle istotne. Zmieńcie je na LiFePO cztery. Ja zaryzykowałem, zresztą e, nie tylko ja, moi koledzy też kupują te akumulatory z Chin. Okazuje się, że większość z nich, bo oczywiście zdarzają się różne oszustwa, zdarzają się e, nieprofesjonalni sprzedawcy i tak dalej, i tak dalej, jak wszędzie na świecie, tego się nie uniknie. Ale nam się akurat udało. Mnie, mnie się udało tym bardziej, że cena tego akumulatora powala, bo jest proporcjonalnie niewiele wyższa od A G M-ów i różnych innych nowych rozwiązań e, tradycyjnych, a no bije, no bije, poraża, bo mamy, mamy trzynaście cztery w tej chwili, widzicie, e, napięcie, i kiedy napięcie nam spada do dwunastu woltów, to już wiemy, że jesteśmy e, lekko e, poniżej nominału, a cały czas mamy dwanaście woltów, gdzie przy tradycyjnym akumulatorze to jest nie, nie do osiągnięcia wynik. Pozdrawiam jeszcze raz, mógłbym gadać godzinami. Serdecznie reklamuję te wszystkie udziwnienia. Tak jak tu widzicie na przykład to, to udziwnienie. To jest genialne rozwiązanie. Miałem, miałem taki starszy model, właśnie przepiąłem. Kupiłem nowszy z większym wyświetlaczem. Mam teraz podgląd na to, co się dzieje Z prądem dwieście trzydzieści. Widzicie, w gniazdkach jest w tej chwili dwieście trzydzieści jeden. Jest stabilne, ładne napięcie o częstotliwości pięćdziesiąt herców. Amperaż, jak widać, dwadzieścia trzy tysięczne <laughs> ampera w tej chwili jest pobierane, ale przy dwustu trzydziestu, więc to troszkę może być mylne. Tu mieliśmy maksymalne podłączenie, minimalne. Zrobiona jest blokada na tysiąc sześćset watów. No i tu aktualnie trzy i pół wata pobierane na dwieście trzydzieści, więc to trzeba przeliczyć na dwanaście. Chociaż ja już wszystko przeliczam na trzynaście dwa, bo z takim napięciem mam do czynienia. Wszystkiego dobrego.